Chrześcijanie wierzą w jednego Boga, który jest dobry i sprawiedliwy. Tylko kto z nich potrafi uzasadnić, na czym owa dobroć i sprawiedliwość polega? Większość osób odpowiedziałaby zapewne, że Bóg stworzył człowieka. A czy matka, która urodzi dziecko, a więc jednocześnie jest jego stwórcą, a następnie je zabije, jest nieskończenie dobra? Inni zapewne powiedzieliby, że Bóg dał człowiekowi wolną wolę. Nie rozumiem tylko, na czym ona niby polega. Według mnie wolna wola jest związana z dokonywaniem wyborów moralnych, a do tego człowiek nie był zdolny. Umiejętność rozróżnienia dobra i zła dał człowiekowi szatan. Innymi słowy, on dał człowiekowi wolną wolę. Tak czy nie? Weźmy chociażby Eksodus. Egipcjanie wierzyli, że na pustyni mieszkają demony, więc jego reakcja była uzasadniona, kiedy Mojżesz, który na dodatek zdążył już zabić Egipcjanina, wrócił z pustyni i powiedział, że rozmawiał z płonącym krzakiem i na dodatek jeszcze straszył plagami. Dlaczego wszyscy chrześcijanie uważają, że to akurat Egipcjanie się mylili? Może to właśnie oni mieli rację i czcicie demona? Przypomnijmy tylko, że Żydzi dopuszczali się znacznie większych okrucieństw w drodze do Kanaanu niż Egipcjanie wobec nich. Dobra, dzięki za uwagę.